Drugi odcinek w tym samym dniu, yy, czyli zagra- yy, M S P jeden, yy, dwa, teraz to będzie dwa. Właśnie się loguję, więc yy, gdy będę wpisywała hasło, to będziecie mogli patrzeć jedynie na klawiaturę, którą mam białą, która też jest podświetlona, ale nie wiem gdzie. Czekaj. Sprawdźmy. Nie! Chyba tu, ale nie wiem. Dobra. Włącza mi się... Dobra, login. Login. Um, musicie chwilę poczekać. Okej. Login. Ładuje mi się. No nie cierpię tego, ale ta dziewczyna jest bardzo ładna. Moim zdaniem. Nie wiem kto to, ale... Stwórz swoje własne filmy. Dobra. Ari i hasło, którego wam nie podam. E, o, jest moje konto. Mm, dobra. A właśnie, miałam. Eee, nie. Mm. Mm.
E, mogę mieć trzydziestu przyjaciół, więc y, możecie mnie prosić, więc ja już się z wami żegnam, tylko coś tu zrobię. Mm. Y, Na to nie patrzcie, po prostu tak. O, mam prezencik jeden, czyli mam więcej, trzysta ileś. I tu drugi. I trzeci. I czwarty. Matko boska, ile ja tego teraz będę miała? trzysta trzydzieści, trzysta czterdzieści, więc mogę sobie coś kupić. Odzież, rzeczy, animacje, tła, muzyka. O! Co by tu wybrać? Chyba tu. O, trzeci level mam. Yy, chyba odzież, <clears throat> ale nie jestem pewna. Ja sobie za trzysta kupię i będę zarabiała, bo ja zabier- zbieram sto. Bo muszę sobie coś kupić. No odzież, no! Matko. Poczekajcie minutkę. Okej, jakoś to zrobiłam, że się już włącza, więc włączmy to. Hmm, ale nie. Mam tu do wyboru pięćset czterdzieści pięć. Na pewno chcę fryzury. A więc fryzury. Włosy długie. To papa, muszę już kończyć. Tylko pokażę wam, jak kupuję fryzurę. Ale nie, nie ma tu takiej za trzysta. O matko, to będzie trudne.
Oj. Moja fryzura. O matko. To ja mogę sobie od razu przefarbować, gdy ten... Gdy ten brałam, nie? To oczywiście jest droższe. To jest przepiękna fryzura, zobaczcie sami. Widzicie, jaka to jest piękna fryzura? Albo ta, o, to jest przepiękna. Tylko że niebiesko-czarna by była lepsza. Okej, opanowałam się z tym tygrysem, więc jedziemy dalej. Gdy już kupiłam fryzurę, albo i zamierzam. Pa, pa.